No nie no, dzisiaj to jest przegięcie pały, nie? Jezu! Nie. <laughs> Jazda z kurwami! A co to tak naprawdę jest? Ano, Peugeot dwieście siedem. Taki prawie zwykły. Pokazuję go wam od dupy strony, bo w sumie tu jest najładniejszy i tu najbardziej to widać. Widać, że szybki. A szybki, bo to Peugeot dwieście siedem R C. Produkowany od siódmego roku do dziesiątego, więc dosyć krótko. Słuchajcie, ale co go wyróżnia? Ma silnik jeden sześć, sto siedemdziesiąt pięć koni turbo. No i to naprawdę robi robotę. Ale się nagrzał pierdzielony, jak go przepałowałem trochę. No ale zasługiwał na to, no słuchajcie. Stary dobry znajomy, jeden sześć, y, słynny silnik Prince, y, zrobiony przez grupę P S A we współpracy razem z B M W. Był w Mini Cooperach, y, był w Peugeotach, był, y, w B M W, był w Citroenach. No, no bo tutaj jest, no nie wiem, no tu jest po prostu magia się dzieje w tym samochodzie. No a cała magia zaczyna się od tego, że no mamy w sumie dość duży silnik, jak na dość małe auto, no i przede wszystkim bardzo, bardzo mocny silnik. No tyleż tylko, że ten silnik, on tutaj tak pasuje i jest tak zestrojony. Jedziesz, dajesz gazu, słyszysz turbo, on tam psiu, psiu, do tego masz ten wydech, który jest głośny. On jest z fabryki taki głośny, no ale nie jest za głośny, no jest po prostu idealnie. Czasem sobie strzeli z tego wydechu, jak mu tam dasz, yy, czadu. Idzie od dołu, idzie od góry. Jak chcesz, to idzie. No. Super, super, super. Dopóki działa oczywiście. <laughs> Te silniki, e, no miały różne przygody, ale jeździ naprawdę jak marzenie. I muszę wam powiedzieć, że jest trochę tutaj tak, mm, że nie ma takiego aż, e, mocno odczuwalnego tego strzału z turbo, a przynajmniej na suchym, że idzie to w miarę opanować. Oczywiście jest to turbo, nie jest to silnik wolnossący, więc w zakręcie on zawsze będzie trudniejszy do opanowania jak ten wolnossący, ale ten jest taki posłuszny.
Jezu Chryste, jak ja kocham małe francuskie samochody, a do tego jeszcze małe francuskie i żwawe samochody. No przecież to jest... Czy może być coś lepszego na świecie? No niby może być coś lepszego, bo na przykład no, taki Peugeotik dwieście sześć z R C z wolnossącym silnikiem to mogłoby być jeszcze coś lepszego. A no właśnie, bo w zasadzie ten ma tylko trzy konie więcej od dwieście sześć i waży w sumie więcej. Więc tak, no może coś tutaj poszło nie tak, ale nie, bo on nadrabia momentem i, i tak jest szybszy. Ale też tak patrzyłem, że no jest cięższy. Co z tego? Ale nie jest ciężki. Ta dupka dochodzi tutaj w taki sposób, słuchajcie. Naciskasz lewą nogę na hamulec, jedziesz w zakręcie, dajesz gazu i tą lewą nogą sobie tylko tyk, tyk, tyk kontrolujesz tak jak chcesz, a dupka, a dupka za tobą po prostu nadaje ci tyłkiem. No i, i to w tak niesamowity sposób i tak przyjemny i taki, tak, tak łatwo tę dupę wyprowadzić z, z, z równowagi, a jednocześnie tak łatwo potem nad nią zapanować, że no to jest, to jest to, a do tego ręczny, który łapie, działa, kocur. Patrzcie dalej, co tu się dzieje. Ja przepraszam mój nadmierny zachwyt może, ale no ja po prostu uwielbiam takie samochody. Zobaczcie, jaki kubeł. W ten kubeł się zapadasz i do tego jaki materiał milusi. Taki, kurczę, czy to jest taka Alcantara? Daj, ale jak, albo Alcantara, albo coś Alcantaro podobne. No ale zobaczcie to, jakie to jest grube, grube. Tutaj to samo, jest zacnie. No kurde, jest kocur. Nawet jak znajduję w nim jakiś minus, przejeżdżam kawałek, zapominam o nim, mam to w dupie kompletnie. No bo co tu jest minusem? A no, ktoś może powiedzieć, że skrzynia biegów. W sumie tak jak w każdym Francuzie. Ale no czuję, że ona jest francuska, ale ona jest taka sportowo francuska, że jak jest francuska, a, a powiedzmy gdzieś tu jest japońska, to ta sportowo japo- francuska będzie gdzieś, gdzieś, gdzieś tutaj. No to jeszcze nie jest Japonia, nie jest to jakiś taki ideał, ale to jest to takie minimum, które nie przeszkadza w tej, w tej, w tej takiej francuskości, a do tego ono pasuje, bo ona chodzi po francusku, ale tak twardo, tak naprawdę no sportowo. I do tego dochodzi to sprzęgło. To sprzęgło, które jest takie właśnie sportowe, krótkie, zero-jedynkowe. Wciskasz je, musisz użyć dużo siły do tego. Do tego ta skrzynia, gdzie tak wbijasz w te biegi, to naprawdę daje mega satysfakcję. Nie umiem znaleźć minusów więcej, na razie przynajmniej. <laughs> Pokażę Wam zatem plusy. Dla mnie na plus e, mega jest to, że mam temperaturę oleju.
O, właśnie tu. Mam temperaturę płynu chłodzącego, mam temperaturę również oleju i to jest super, bo wiem, co się dzieje z silnikiem. Co nietypowe, ten silnik się wysoko kręci. On ma w okolicach siedmiu tysięcy odcinkę. No dzisiejsze silniki turbo nie kręcą się tak, nie dają takiej przyjemności, bo one przy sześciu to już jest odcinka, a powyżej pięciu i pół nie ma sensu ich tak naprawdę kręcić. A ten skurczybyk daje czadu, daje czadu, naprawdę. Zobaczcie, co jeszcze. Ja jestem ogólnie w szoku, że ten samochód jest tak wyposażony. Co on ma na pokładzie? Ano ma na przykład dwustrefową klimę. Ma na przykład zmieniarkę na pięć płyt, ale co jest dziwne, tu też wchodzi płyta. I to nie jest zmieniarka. Także możecie sobie wsadzić tutaj, a możecie tam. <laughs> Także, no Francja. Idąc dalej, komputerek pokładowy, to wszystko jest, to wszystko znamy, że mi się ta płyta teraz nie odpaliła. E, mamy tempomat. Mamy sterowanie radiem z kierownicy. Co mnie zaskoczyło? Elektryczne, no elektryczne lusterka, szyby, to gdzieś tam nie jest e, żadna nowość i odkrycie, ale mnie zaskoczyło, uwaga, uwaga, o, podgrzewanie foteli. Jakby tego było mało, to mamy szyberdach. I to taki o, panoramiczny, długi, wielki. A, robi robotę. A, no i na sam koniec nagłośnienie z J B L-a też daje radę. Tak, mówiłem, ciężko mi znaleźć wady w tym samochodzie, więc będę opowiadał o zaletach. Kolejną zaletą dla mnie, coś, czego dzisiaj, co dzisiaj w samochodach praktycznie jest niespotykane, że mam kontrolę trakcji, która jest wyłączalna jednym guziczkiem. Nie muszę trzymać tam, żeby mi coś pikło dwa razy, zatrzymać się i tak dalej, i tak dalej. Nie wyłącza mi się to dziadostwo, robię z tym samochodem co chcę. A nie, że wyłączam kontrolę trakcji, ona mi się powyżej pięćdziesięciu na godzinę włącza, albo że muszę stanąć, żeby ją w ogóle wyłączyć i w sumie to jeszcze niby ją wyłączyłem, ale jednak jej nie wyłączyłem. Systemy głupieją, jak ja chcę coś z autem zrobić, przejmują kontrolę. Nie, tu jest normalnie, oldschoolowo, no super! Dobra, z racji tego, że to hot hatch, no to powinien być też praktyczny, dlatego dla formalności sprawdźmy sobie, czy jest bagażnik. Jest bagażnik. Dziękuję. No bo przecież jakie to ma znaczenie, czy tu jest dwieście pięćdziesiąt litrów, czy dwieście siedemdziesiąt litrów? Kogo to obchodzi w ogóle? Ale, ale, co tu jest? Patrzcie. Wzmacniacz chyba. Nie wiem.
No i dla formalności wypadałoby jeszcze zobaczyć, czy jest jakieś miejsce z tyłu. Ale kurde, nie wiem, czy się chce tam ładować. Dobra, wchodzę. No, zmieściłem się za sobą. W sumie, w sumie to nawet miłe zaskoczenie. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak dużo miejsca. Także nawalonych kumpli można wrzucić, nic nie powiedzą. Ale takich normalnych to pff, będą marudzić. No ale jak można rozmawiać o sportowym aucie, nie jeżdżąc nim? Nie da się. Także trzeba to zmienić. Jak to jeździ? No, ja się zastanawiałem, czy na przykład belka skrętna, która jest tutaj użyta w tylnym zawieszeniu, nie będzie problemem. Mm, czy ona, czy ona nie będzie mnie denerwować? Czy, czy, czy nie będę czuł, że, że, że jest to wada? Nie. Nic z tych rzeczy. Jest sztywno, jest super. No można powiedzieć, że jest nawet troszeczkę za sztywno, bo to auto jest takie przy wyższych prędkościach trochę myszkujące, trochę takie skaczące. O, teraz jadę po dziurach takich, no właściwie, właściwie to niekoniecznie dziurach wielkich, a, a i tak skacze. No ale coś za coś. Chcemy mieć sport, no to jest i sport. Jezu. Ja, <laughs> ja pierdaczę, nic nie, nic nie wyjdzie z tego ujęcia, nic to nie da. Ale jak to chodzi? Aż, widzicie sami, aż mi się telefon wywraca. Dobra. <laughs> Jak ja kocham małe samochody. Jeszcze są francuskie i szybkie. Najlepsze połączenie. I nawet, słuchajcie, pozycja za kierownicą jest tutaj zaskakująco dobra. Zazwyczaj jest tak, że coś nie gra, albo siedzisz za wysoko, albo za blisko, albo kierownica nie tak. Kurna, tutaj mi pasuje. Wszystko sobie możesz wyregulować tak, jak chcesz. Naprawdę jest kozak. No można powiedzieć, dobra, no może tak, na pewno trzeba powiedzieć o tym, że ta pozycja nie jest komfortowa. Tu nie będzie komfortu. Zapomnijcie o tym. To jest zdecydowanie bardziej sportowy samochód, aniżeli taki uniwersalny, ale to jest nim wspaniałe, bo on ma charakter. On strzela z wydechu, biegi się zmienia jak w sportowej furze, strzela się z tego sprzęgła, kontrola jest super. W zakręt wchodzisz, wpierdzielasz się no po prostu naprawdę z dużą prędkością.
Albo najlep-, najlepsze to są, wróć, najlepsze to są ciasne zakręty, bo jak jedziesz ciasnym zakrętem i chcesz się gdzieś zmieścić, że jest tak bardzo ciasno, że czujesz, że nie wykręcisz tego, naciskasz tylko lewą nogą hamulec, koła skręcone i on ci zarzuca dupką w taki sposób, że aż miło, aż, aż, aż się gęba cieszy, słuchajcie. Czemu nie robią już takich samochodów? Gdzie one są? Gdzie one są? Nie no, może coś tam robią, już tak nie bądźmy tacy. Jak jeździłem tym przed chwilą w zakrętach i dałem sobie troszeczkę w palnik, to aż się spociłem. Normalnie plecy, czoło mokre. To jeżeli to auto jest takie wspaniałe, to znaczy, że jest dla każdego? No nie, no nie, no nie. Trzeba sobie zdać sprawę, że to jest tak naprawdę sportowy zjar. Nie ma tu komfortu, są kubełki, nie ma podłokietników, jak jest, to nie ma środkowego, pod tym na drzwiach no jest twardo, nie jest tu wygodnie, to sprzęgło chodzi ciężko. No umówmy się, jeśli nie jesteś jarem, który kocha, kiedy auto pluje tymi spalinami, drze ryja i wchodzi szybko w zakręt i tak dalej, i tak dalej, to nie będziesz zadowolony tym samochodem, bo powiesz, że jest dla ciebie męczące, że a, że to sprzęgło ciężko, że ta skrzynia ciężko, że głośno, że niewygodnie, że skacze i że dziury czuć i, i, i no to nie dogadasz się wtedy, no. Ale jeżeli jesteś jarem samochodowym i lubisz w aucie emocje, no to to jest wybuch. To jest, to jest, to jest, to jest to. Naprawdę. Ja pierdaczę, nie? No zresztą co ja się dziwię, przecież Peugeot zawsze umiał robić takie samochody i takich samochodów w historii już parę było. Nie trzeba szukać daleko, spójrzmy na poprzednika Peugeot dwieście sześć R C, Peugeot dwieście pięć G T I, przecież to już jest dzisiaj legenda. To jest dzisiaj legenda. Myślę, że to jest godny następca tej legendy. Dobra, poleciałem. Dobra, jest to godny następca, tylko kurde ten silnik, nie? Bo on jest fajny, jeździ super, elastyczny, mocny, wszystko fajnie, wkręca się, kurde, ale tak dużo nie pali, bo tutaj jeżdżę sobie ambitnie, wyszło mi dziewięć litrów. Ale trzeba w nim podobno wymieniać rozrząd co pięćdziesiąt tysięcy maksymalnie, żeby się nie spierdzielił. No, o tym silniku można wiele rzeczy przeczytać. A no i miało być tak pięknie i znowu kończę negatywnie. Nie! Jest super! The best! Simply the best! Peugeot the best. O Jezu, o Jezu, o Jezu, trzeba będzie ciąć. Trzeba będzie ciąć to, compadre. Compadre, por favor.